W okresie świąt wielkanocnych katolicy na całym świecie sięgają do jednego z najważniejszych dogmatów chrześcijaństwa – męczeńskiej śmierci Jezusa Chrystusa. Ofiara złożona przez Syna Bożego w imię odkupienia grzechów ludzkości to źródło wiary chrześcijańskiej i jej absolutny fundament. Świętokrzyskie Misterium Męki Pańskiej, wielkie pasyjne widowisko, co roku organizowane w Kielcach, daje Kielczanom okazję do kontemplacji i zadumy nad ofiarą Zbawiciela.
Spełniając znany Bogu plan.
Tegoroczne misterium rozpoczęło się tradycyjnie w kościele świętego Wojciecha, najstarszej kieleckiej świątyni. Stacja pierwsza – Jezus na śmierć skazany. Tłumy Kielczan właśnie tu rozpoczęły symboliczną podróż śladami męczeństwa Syna Bożego. Tu też symbol tej męki, krzyż, z rąk bożogrobców przekazany został świętokrzyskim strażakom, którzy ponieśli go do następnej stacji, umiejscowionej na skrzyżowaniu ulic Bodzentyńskiej i Wesołej. Na szlak świętokrzyskiego Misterium Męki Pańskiej składało się 14 stacji wiodących ulicami miasta. Kolejne miejsca przypisane przystankom Drogi Krzyżowej wiodły od kościoła świętego Wojciecha przez Kielecki Rynek, ulicę Piotrkowską i Leśną. Kielczanie pogrążeni w zadumie szli śladem krzyża przez ulicę Sienkiewicza i Staszica, by potem niczym po zboczu Golgoty wspiąć się ulicą Zamkową aż do Placu Zamkowego i Placu Najświętszej Marii Panny. Szlak Misterium wiódł następnie ulicą Czerwonego Krzyża oraz Jana Pawła II aż do placu przy Bazylice Katedralnej, również noszącego imię papieża Polaka.
Za wszystkich zmarł.
Misterium Męki Pańskiej w sposób symboliczny łączy się z męczeństwem i walką narodu polskiego, których świadectwa towarzyszyły nam przez wieki. Stąd wspomnienia zasłużonych rodaków, którym składano hołd na poszczególnych stacjach. Prezydent Kielc Stefan Artwiński, ksiądz męczennik Józef Pawłowski, czy też bohater powstania kościuszkowskiego Bartosz Głowacki, czwarty pułk piechoty Legionów AK, biskup Piotr Kałwa, czy też Elżbieta Opielińska to tylko nieliczni, którzy poświęcili życie Polsce.
Grzechu zwycięża
O oprawę artystyczną Świętokrzyskiego Misterium Męki Pańskiej zadbał sprawdzony już duet Artura Szostaka oraz poety Adama Ochwanowskiego. Jako lektorzy w atmosferze wprowadzali uczestników aktor Andrzej Cempura i dziennikarz Ryszard Koziej.
ludziom możliwość
Przy każdej stacji krzyż był przekazywany przedstawicielom różnych grup i środowisk społecznych związanych z Kielcami. Byli to strażacy, kieleccy rzemieślnicy, reprezentanci rodzin katolickich, kieleccy rajcy i włodarze miasta, strażnicy pamięci, historii i tradycji regionu, członkowie Senatu Politechniki Świętokrzyskiej reprezentujący pracowników oświaty, osoby niepełnosprawne, pracownicy służby zdrowia, młodzież i kieleccy sportowcy, członkowie Kieleckiej Solidarności, a także duchowieństwo i biskupi z biskupem Janem Piotrowskim i Marianem Florczykiem na czele.
Wszyscy ci ludzie z każdym krokiem stawali się częścią misterium, którego finał odbył się na placu Jana Pawła II.
Przyrzekł nam trzeciego dnia, tym zbawi cały
Stacja 14. Złożenie do grobu Jezusa Chrystusa. Na stopniach Bazyliki Katedralnej wzniesiono ołtarz symbolizujący grób pański. Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez swój krzyż święty świat odkupić raczył, brzmią słowa płynące z serc wszystkich zgromadzonych.
Na krzyżu wszelką siłę złą. W tym